Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Nałożyć krem na czystą skórę twarzy i szyi powinno być na liniach masażu, wykonując lekki nacisk i po kolach i wajuskich ruchy powierzchnią dłoni i opuszków palców. W sezonie jesienno-zimowym odżywcze kremy na bazie tłuszczu można nakładać rano po umyciu, szczególnie w przypadku suchej i normalnej skóry twarzy. Niewielką ilość kremu należy rozetrzeć między dłońmi, aby go zmiękczyć i lekko ogrzać. Niepożądane jest nakładanie produktu ze słoika bezpośrednio na skórę. W tym przypadku leży on nierównomiernie i powoduje zwężenie naczyń włosowatych skóry, w wyniku czego efekt odżywczy jest osłabiony. Nakładając krem odżywczy na twarz i szyję, należy przestrzegać kilku zasad. Policzki, czoło, nos i podbródek można masować nie tylko ocierając skórę opuszkami palców, ale także delikatnie otaczając twarz dłońmi i naciskając całą powierzchnią dłoni. Nałóż krem na szyję lekkimi, głaszczącymi i klepiącymi ruchami. Następnie zaleca się pozostawienie go na skórze przez trzydzieści do pięćdziesięciu minut, a następnie usunięcie pozostałości miękką serwetką lub wacikiem nasączonym zieloną herbatą. Aby krem zdążył się w pełni wchłonąć i nie pozostał na poduszce, należy nałożyć go nie później niż jedną godzinę przed snem. Co wspólnego mają ze sobą kremy nawilżające i odżywcze? Kremy odżywcze i nawilżające są częścią białych kosmetyków, które są używane do wysokiej jakości podstawowej pielęgnacji. Środki należy nakładać wzdłuż linii masażu, dzięki temu pielęgnacja nie będzie sprzeczna ze strukturą skóry, czyli z układem włókien, które wspierają kontur twarzy i utrzymują jej elastyczność. Jak każdy produkt kosmetyczny, kremów nie należy stosować po upływie terminu ważności lub niewłaściwym przechowywaniu. Pod wpływem wysokich slash niskich temperatur składniki wchodzące w ich skład wchodzą w nieprzewidywalne reakcje, w wyniku których zmieniają się ich właściwości, a zapach staje się nieprzyjemny. W skład kremów wchodzą nie tylko substancje naturalne, niemal bezpośrednio przenoszone z gałęzi do słoika, ale także sztucznie tworzone składniki opracowywane w laboratoriach. Aby mieć pewność co do zawartości pojemnika z kremem, należy kupować środki produkowane przez firmy o nienagannej reputacji. Wykorzystują one opatentowane formuły kompleksów nawilżających i odżywczych. Ich wpływ na skórę jest starannie badany przez długi czas, okres testowy, Badanie skuteczności kremów w warunkach laboratoryjnych trwa niekiedy nawet dwadzieścia lat. Dopiero po uzyskaniu pozytywnych wyników produkt staje się dostępny dla konsumentów. Czołówka najlepszych? Pierwsze trzy miejsca zajmują produkty w sto procent naturalne, wolne od substancji zapachowych, barwników i olejów pochodzenia mineralnego. Doktora Hauschka Rose Day Care Cream doskonale nawilży i ochroni skórę suchą i normalną. Ekstrakty z dzikiej róży i róży zrewitalizują dojrzałą skórę, a ekstrakt z awokado wygładzi ją i zmiękczy. Krem nadaje się również do skóry wrażliwej, wzmacniając ją, doskonale się wchłaniając i korzystnie wpływając na gospodarkę wodno-tłuszczową. Cena wynosi około tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt rubli. Różany doktora Hauschka. Odświeżający krem na dzień. Pielęgnacja marki Weleda to niezawodna i intensywna ochrona przed złą ekologią, doskonałe nawilżenie skóry twarzy z aksamitnym dotykiem. Naturalne olejki wraz z ekstraktem z irysa marokańskiego pomagają utrzymać równowagę hydrolipidową naskórka. Krem ma również działanie tonizujące i przeciwzapalne. Cena wynosi około tysiąc rubli. Weleda Lavera Biokrem nawilżający Basis Sensitive idealna opcja dla osób z problemami skórnymi. Nawilżające czynniki naturalne, esencja z róży i melisy, kwasy tłuszczowe, witamina E wraz z olejem karite chronią skórę przed szkodliwym działaniem i przedwczesnym starzeniem. Koszt pakietu wynosi tysiąc dwieście rubli. Witaminowy, intensywnie nawilżający krem do twarzy Nivea Soft jest dobry dla każdego rodzaju skóry, a co ważne, budżetu. Opakowanie dwieście mililitrów. Opakowanie kosztuje tylko około trzysta pięćdziesiąt rubli. Opakowanie dwieście mililitrów kosztuje tylko około trzysta pięćdziesiąt rubli. Nivea Soft unikalny krem nawilżający od Clinique, który bezpiecznie zatrzymuje wilgoć wewnątrz i wzmacnia barierę ochronną skóry. Odpowiedni dla skóry suchej i mieszanej. Clinique Timewise Maximum Moisturizing Cream marki Mary Kay nawilży i nasyci skórę twarzy przez dziesięć godzin, jednocześnie zapobiegając starzeniu się skóry. Dodatkowa ochrona przed promieniowaniem U V. Timewise. Krem Garnier z ochronnym ekstraktem z róży, doskonale odżywczym olejkiem karite i witaminą E, doskonale nawilża i przedłuża młodość skóry twarzy. Przybliżona cena dwieście rubli. Garnier. Rosyjski specyfika kremów domowych, bogactwo naturalnych składników przy niskich kosztach. Ponadto w tych produktach zawartość konserwantów i zagęszczaczy jest minimalna. Najlepsze kremy są produkowane przez marki Natura Siberica, z cudownych syberyjskich roślin. sto przepisów na piękno, w oparciu o sprawdzone domowe zalecenia. Są dość niedrogie, na przykład krem oliwka za jedyne czterdzieści rubli nawilża, usuwa łuszczenie i koi skórę, a krem odżywianie i nawilżanie, który zawiera dziką aralię, w pełni uzasadniając swoją nazwę, może również służyć jako baza pod makijaż, kosztuje około sto siedemdziesiąt rubli. Natura Siberica. Inną niedrogą opcją z dobrym nawilżeniem jest marka Chistaja Line. Czysta linia.
Kremy od producentów Planet Organics wykorzystujące dary Arktyki, nawilżające twarz, jednocześnie poprawiają koloryt i usuwają z niej ślady zmęczenia. Przybliżona cena sto trzydzieści pięć rubli. Planeta Organics. Krem do twarzy Rosa, reprezentujący kosmetyki Newskaja, jest lekarstwem na dzień. Nawilża, zmiękcza, wzmacnia skórę i kosztuje tylko sześćdziesiąt rubli. Rosa, kosmetyki Newskaja. Wyniki zakupu kontrolnego specjaliści organizacji Roskontrol wybrali kremy sześciu znanych marek: Histaja A, Clinique, Nivea, Olay, L'Oreal i Garnier, w celu sprawdzenia ich zgodności z cechami jakościowymi wskazanymi na opakowaniu i odpowiednim G O S T. Produkty zakupione w różnych sklepach zostały przetestowane pod kątem obecności szkodliwych składników i czasowej charakterystyki ich działania. Nie było żadnych pytań dotyczących składu. We wszystkich kremach obecność niebezpiecznych składników nie przekraczała dopuszczalnych odczytów, chociaż Garnier, Cleanline i L'Oreal stwierdzono skutki uboczne. Wskaźniki mikrobiologiczne również były w porządku. Jeśli chodzi o zapach, pojawiły się pewne problemy z Pureline i Olay. Jeśli chodzi o czas trwania ekspozycji, wyłonił się następujący obraz. Nivea i Garnier wytrzymywały około doby, Cleanline wystarczał na sześć godzin, L'Oreal i Olay na trzy, Clinique na dwa godziny. Być może interesuje Cię to, cel i metodologia masażu klasycznego tutaj. I można obejrzeć film z terapeutycznego masażu pleców tutaj. Punkt do masażu głowy na ból głowy w tym artykule. Najlepsze zimowe kremy do twarzy po trzydziestym roku życia. Mróz i lodowaty wiatr są nie mniej szkodliwe dla skóry niż letnie promieniowanie ultrafioletowe. Zimą skóra właściwa wysycha, co może powodować zmarszczki i łuszczenie się. Niedobór świeżych owoców i warzyw powoduje awitaminozę, która jest obarczona zaostrzeniem procesów zapalnych naskórka. Zimowe kremy mają na celu ochronę i odżywienie skóry. Takie produkty z reguły mają tłustą oleistą konsystencję na bazie gliceryny, wazeliny lub sorbitolu, wzbogaconą kwasem hialuronowym, naturalnymi olejkami, witaminami, a także ekstraktami roślinnymi z rumianku, zielonej herbaty lub nagietka. Ocena redakcji dziewięćdziesiąt trzy procent klientów poleca ten produkt. Krem Ultrafacial niezawodnie ochroni skórę nawet w ostrym zimowym mrozie, nada jej miękkość i gładkość dzięki kompleksowi naturalnych składników roślinnych i innowacyjnym osiągnięciom w dziedzinie kosmeceutyków. Wysoce oczyszczona oliwa z oliwek nawilża skórę właściwą i czyni ją jedwabistą. Molekuły substancji organicznej antarcticin chronią naskórek podczas silnych mrozów, zachowując naturalne rezerwy wilgoci. Ekstrakty z imperaty cylindrycznej i igły kłującej odpowiadają za poprawę mikrokrążenia naskórka i wyrównanie kolorytu cery. Naturalne oleje z moreli, awokado, otrębów ryżowych i migdałów głęboko odżywiają i nasycają skórę właściwą witaminami. Praktycznie nieważka struktura jest natychmiast wchłaniana, Hipoalergiczny, nie pozostawia uczucia błyszczenia na twarzy, doskonale nasyca skórę wilgocią, nie krwawi pod makijażem, ekonomiczny. Klienci zwracają uwagę na wysoką skuteczność kremu nie tylko w niskich temperaturach, ale także w innych ekstremalnych warunkach pogodowych. Silny wiatr, zmiany temperatury w górach itp. Faberlic zima to nie droga, ale skuteczna zimowa ochrona skóry. Ocena redakcji osiemdziesiąt siedem procent klientów poleca ten produkt. Krem zima doskonale radzi sobie z ochroną skóry przed zimnym wiatrem, mrozem i częstymi zmianami temperatury. Produkt jest odpowiedni dla skóry mieszanej i skłonnej do przetłuszczania się, łagodzi łuszczenie, podrażnienia, zmiękcza i zapobiega utracie wilgoci. Olej z pestek malin, bogaty w witaminy i mikroelementy, zapewnia odżywienie, wygładzenie i odmłodzenie naskórka. Jako silny przeciwutleniacz, wraz z prowitaminą B pięć i alantoiną, zmniejsza stany zapalne i leczy uszkodzenia skóry. Karite poprawia jędrność i elastyczność, a masło kakaowe głęboko nawilża skórę. Ekonomiczne zużycie, pyszny zapach cynamonu i cytrusów, chroni skórę przed mrozem, hipoalergiczny, nie zatyka porów, skuteczny w walce z podrażnieniami i łuszczeniem się skóry, dobrze utrzymuje makijaż, niezbyt naturalny skład. Producent zaleca stosowanie tego kremu co najmniej trzydzieści minut przed wyjściem z domu. Jak samodzielnie wykonać krem o działaniu nawilżającym i odżywczym dla skóry twarzy? Konieczne jest połączenie wszystkich wymienionych olejów i emulgatora w jednym pojemniku i podgrzanie mieszaniny olejów, aby emulgator rozpuścił się w bazie tłuszczowej. Pożądane jest, aby nie podgrzewać powyżej sześćdziesięciu C, ponieważ w wyższych temperaturach olej straci swoje użyteczne właściwości. Można go podgrzać w kuchence mikrofalowej lub za pomocą łaźni wodnej. Ogrzewanie zajmie tylko jedną minutę, aby rozpuścić emulgator. Wymaganą ilość wody wlewa się do osobnego pojemnika. Jeśli olej i woda są podgrzewane w łaźni wodnej, szklany pojemnik z olejem i pojemnik z wodą są umieszczane w metalowym pojemniku z wrzącą wodą w tym samym czasie. Konieczne jest ciągłe mierzenie temperatury cieczy. Gdy termometr osiągnie sześćdziesiąt C, należy ostrożnie wymieszać emulgator z olejem. Gdy emulgator rozpuści się w oleju, mieszaninę należy bardzo delikatnie ubijać, stopniowo dodając wodę. Temperatura oleju i wody powinna być taka sama. Należy ubijać ostrożnie, aby w kremie nie było dużo powietrza. Jego konsystencja powinna być zbliżona do konsystencji jogurtu lub kwaśnej śmietany. Gdy roztwór ostygnie do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, należy dodać do niego resztę składników. Składniki aktywne, kolagen, glinkę, witaminy, D-panthenol, Olejki eteryczne. Wszystko miesza się za pomocą szklanego pręta. Do aromatyzowania kremu dodaje się olejki eteryczne. Są one używane po jednej kropli na raz, zupełnie inaczej, koncentrując się na swoim smaku. Do kremu na dzień odpowiednie są na przykład olejki cytrusowe. Są dobre na poprawę nastroju. Również do stosowania w ciągu dnia dobrze nadaje się aromat ylang ylang. Do stosowania wieczorem można wziąć olejek lawendowy, którego aromat jest kojący. Kilka kropel olejku z drzewa herbacianego zakonserwuje nasz krem i nada mu delikatny zapach. Nasz domowy krem jest gotowy. Przelej go do ciemnego słoiczka i umieść w lodówce. W podobny sposób można przygotować kompozycję dla cery tłustej i mieszanej, dobierając odpowiednie składniki. Jako konserwanty można stosować olejki cytrusowe i lawendowe, olejek z drzewa herbacianego, ekstrakt z pestek grapefruita. Jeśli nie mamy w domu żadnego z powyższych środków, możemy wziąć mały groszek dowolnego kremu przemysłowego. Substancje w nim zawarte wystarczą do zakonserwowania naszego kremu. Można go przechowywać do dwa tygodni w chłodnym miejscu. Wykonując krem w ten sposób według indywidualnej receptury, masz gwarancję otrzymania wysokiej jakości produktu kosmetycznego do pielęgnacji twarzy. Pomoże Ci to uniknąć wielu nieprzyjemnych niespodzianek związanych z dodawaniem sztucznych składników. Składniki do produkcji kremu w domu. Jakie produkty będą potrzebne kobiecie do przygotowania odżywczego kremu w domu? Aby stworzyć skuteczny produkt kosmetyczny, potrzebne będą świeże produkty spożywcze, oleje, witaminy. Oliwa z oliwek. Wygładza skórę, zwęża przestrzeń międzykomórkową, zmniejsza pory. Zaleca się dodanie do kremu odżywczego w walce, zapobieganiu rozstępom, rozstępom po ciąży, szybkiej utracie wagi. Roztwór oleju kakaowego. Pod wpływem kakao na powierzchni skóry zostaje przywrócona równowaga kwasowo-zasadowa, zwiększają się naturalne procesy regeneracji komórek. Masło kakaowe jest dodawane do kompozycji środka odżywczego do leczenia popękanego naskórka. Olej brzoskwiniowy. Zmiękcza, odmładza skórę, zwalcza patogeny, zmniejsza stany zapalne, tonizuje i rozjaśnia skórę ciała. Skutecznie zwalcza martwe cząsteczki naskórka, działa złuszczająco. Woda z płatków róży. Polecana do stosowania w kremach do ciała dla skóry suchej. Działa przeciwzapalnie, likwiduje uczucie ściągnięcia, odmładza skórę, poprawia produkcję elastyny, kolagenu, kwasu hialuronowego. Wosk, wosk pszczeli. Sprawia, że skóra jest gładka, chroniona przed niekorzystnymi czynnikami zewnętrznymi. Eliminuje zmiany przeciwstarzeniowe w naskórku, napina zwiotczałą skórę, ma właściwości antybakteryjne. Propolis. Wosk można zastąpić propolisem, żywicą pszczelą. Propolis reguluje procesy odpornościowe w naskórku, tworzy barierę przed przenikaniem światła ultrafioletowego, bakterii. Lecznicze właściwości propolisu są znane od czasów starożytnych. Kwas owocowy.
Ma działanie tonizujące, rozjaśniające. Występuje w świeżym soku z winogron, ananasa, truskawek, jagód, pomarańczy, jabłek. Fitoestrogen. Zawarte w liściach pietruszki, aloesu. Ekstrakty roślinne, napary, wywary przyczyniają się do usuwania nadmiaru płynów z organizmu, poprawiają stan skóry, zmniejszają stan zapalny, łuszczenie, łagodzą swędzenie. Essentials. Dla zapachu, aby wzmocnić właściwości lecznicze kremu odżywczego, do kompozycji dodaje się estry olejowe cytryny, mandarynki, bergamotki, sosny, jodły, lawendy, jojoby. Niezbędne składniki zaleca się kupować w punktach aptecznych. Do każdej butelki dołączona jest instrukcja użycia, w której cel otaru jest jasno opisany. Jak zrobić odżywczy krem do pielęgnacji ciała receptur dla domu. Przed przygotowaniem kremu należy umyć ręce, usunąć długie włosy w kucyk lub pod chustą. Przygotuj niezbędne narzędzia, pojemniki, pojemnik na krem, szklaną lub drewnianą szpatułkę do mieszania składników, strzykawkę bez igły, trzepaczkę, mikser. Krem odżywczy dla skóry z oznakami odwodnienia propolis, dziesięć gramów smalec barucha, trzydzieści gramów roztwór oleju z dziurawca, pięćdziesiąt mililitrów retinol, jeden kapsułka tokoferol, jeden kapsułka. Umieść propolis w osobnym pojemniku, włóż do kuchenki mikrofalowej w trybie ogrzewania, czterdzieści sekund. Roztop smalec za pomocą poprzedniej metody, wymieszaj składniki, dodaj olej z dziurawca do kompozycji, kapsułkę z witaminą przebij sterylną igłą, wyciśnij zawartość do roztworu. Igła przed użyciem przetworzona nad płomieniem świecy. Ubić śmietanę trzepaczką. Przechowywać kosmetyk w słoiku z wysokimi bokami, ciemnym szkłem. Krem na noc dla ciała z oznakami łuszczenia. Woda mineralna, dziewięćdziesiąt mililitrów aloes, proszek, dwadzieścia pięć gramów hydrolat różany, dwadzieścia pięć mililitrów miód, piętnaście mililitrów smalec wieprzowy, niesolony, dwadzieścia gramów ekstrakt z aloesu, dziesięć mililitrów. Smalec włożyć do emaliowanej miski, postawić na kuchence. Do roztopionego tłuszczu dodać wszystkie składniki. Mieszać krem przez trzy minuty drewnianą szpatułką. Miskę z roztworem wstawić do zimnej wody, przykryć pokrywką. Po dwudziestu minutach przelać krem do słoiczka z zakrętką. Smarować ciało codziennie po wieczornych zabiegach higienicznych. Krem odżywczy o działaniu wybielającym dla skóry normalnej propolis, dwadzieścia gramów olej migdałowy, dziewięćdziesiąt mililitrów świeży ogórek, sto gramów napar z rumianku, pięćdziesiąt mililitrów.
Przygotuj napar z rumianku, dwie łyżki surowców zalej wrzącą wodą, nalegaj na czterdzieści minut. Odcedź kompozycję przez gazę. Rozpuść propolis w kuchence mikrofalowej, czterdzieści sekund. Usuń skórkę ogórka, przeprowadź warzywo przez maszynę do mięsa. W propolisie dodaj składniki z listy. Pokonaj kompozycję trzepaczką przez pięć minut. Wlać krem do sterylnego pojemnika. Zaleca się stosować raz dziennie. Kurs dziesięć sesji. Krem odżywczy do opalonej skóry. Sok ze świeżej marchwi, dziewięćdziesiąt mililitrów żółtko kurze, jedna sztuka propolis, jedna łyżeczka olej peroks, pięćdziesiąt mililitrów. Obierz marchewki, włóż je do sokowirówki, aby uzyskać sok. Rozpuść propolis w kuchence mikrofalowej. Oddzielnie podgrzej olej brzoskwiniowy. Podczas mieszania temperatura oleju i propolisu powinna być taka sama. Dodaj do mieszaniny soku, żółtko jaja. Ubij śmietanę mikserem. Zaleca się stosowanie w okresie letnim codziennie, przed snem. Przy regularnym stosowaniu skóra nabiera pięknego, równomiernego odcienia. Krem różany dla skóry tłustej czerwone, różowe, kwiaty dzikiej róży, piętnaście pąków propolis, trzydzieści gramów margaryna, dwadzieścia gramów tokoferol, dwa kapsułki ester lotosu, trzy krople ester czerwonej róży, trzy krople owoce dzikiej róży można zastąpić pąkami czerwonej róży bułgarskiej. Nie zaleca się stosowania kupnych kwiatów. Usuń płatki dzikiej róży z pąków. Przepuść kwiaty przez maszynę do mięsa lub zmiażdż pąki w blenderze. Umieść propolis w żaroodpornym szklanym pojemniku. Roztop środki w kuchence mikrofalowej. Roztop margarynę na kuchence gazowej. Połącz propolis i margarynę. Ostudź bazę tłuszczową. Wymieszaj składniki z listy. Schłodź krem do temperatury trzysta C. Dodaj witaminę E i estry do kremu. Zaleca się stosowanie na tłustej skórze w nocy co drugi dzień. Trzy ogólne zasady stosowania. Kosmetyki pielęgnacyjne należy nakładać co najmniej trzydzieści minut przed pójściem spać i trzydzieści minut przed wyjściem z domu. Wymóg ten wynika z potrzeby całkowitego wchłonięcia kompozycji i utworzenia funkcji ochronnych. Konieczne jest wstępne oczyszczenie twarzy przed nałożeniem produktu, aby zapobiec przedostawaniu się bakterii do skóry. Podczas aplikacji należy unikać ruchów rozciągających, które przyczyniają się do szybkiego odkształcenia skóry właściwej i pojawienia się jej wiotkości. Zgodność z techniką nakładania masy pielęgnacyjnej na twarz stymuluje zwiększony przepływ krwi w tym obszarze i najlepsze nasycenie użytecznymi substancjami. Nie jest konieczne nakładanie większej ilości kremu na twarz, aby osiągnąć najlepszy efekt. Konieczne jest użycie optymalnej ilości produktu, wystarczającej do równomiernego pokrycia bez tworzenia lepkiej warstwy. Zaniedbanie tej zasady może powodować opuchliznę, podrażnienia i gwiazdki naczyniowe na suchej skórze właściwej. Nadużywanie składników do pielęgnacji skóry tłustej prowadzi do przekrwienia i łuszczenia się skóry. Powstały nadmiar należy usunąć za pomocą bawełnianego krążka. Jaka jest różnica między kremami nawilżającymi a odżywczymi? Kremy nawilżające i odżywcze, dalej, M C i P C, różnią się szeregiem parametrów, funkcją, konsystencją i chłonnością, składem. Według czasu użytkowania. Cel tych kremów jest ukryty w ich nazwach. Nawilżanie następuje dzięki substancjom, które przyczyniają się do tworzenia bariery zapobiegającej szybkiej utracie wilgoci. Skóra jest również spragniona, więc po ugaszeniu za pomocą M C doświadcza pewnego rodzaju spokoju, przestaje palić, wygładza się i odpoczywa. Odżywianie skóry oznacza nasycanie jej substancjami aktywnymi i witaminami. Są one zawarte w P C i przyczyniają się do transformacji koloru, wygładzenia powierzchni skóry, ogólnej poprawy jej wyglądu. P C ma lżejszą konsystencję, dobrze wyczuwalną przez skórę. Po aplikacji odczuwalny jest przyjemny chłód, nie ma uczucia filmu na twarzy. Poprawia się oddychanie skóry, problemy suchej skóry stają się mniej zauważalne, ściągnięcie, ogniskowe łuszczenie, drobne linie i zmarszczki. P C charakteryzuje się gęstszą konsystencją, dlatego podczas aplikacji należy zachować ostrożność, nie rozciągać skóry, starając się całkowicie wetrzeć krem. Niezależnie od nałożonej ilości, część P C pozostaje na skórze, dlatego piętnaście do dwudziestu minut po zabiegu należy osuszyć twarz chusteczką, usuwając nadmiar. Krem nawilżający na dzień. Głównymi składnikami aktywnymi w P C są oleje, oleje orzechowe, oleje kwiatowe, ekstrahowane z nasion roślin, substancje uzyskane z oliwek, dzikiej róży, róży, marchwi, makadamii, migdałów mają wyraźne właściwości odżywcze. Korzystny wpływ na połączoną i suchą skórę mają kremy zawierające kombinacje rozpuszczalnych w tłuszczach witamin A i E. Są one doskonale połączone i często wchodzą w skład produktów do pielęgnacji zimowej, aby zapobiec wysuszeniu skóry na wietrze i mrozie. Odżywczy krem do rąk M C zawierają składniki kwiatowe, ziołowe, owocowe, a nawet roślinne, dzięki którym skóra nie traci wilgoci lub straty te są rozciągnięte w czasie. Ogórek i arbuz, brzoskwinia i malina, aloes i rumianek w M C są źródłem substancji niezbędnych dla skóry, jej obrońców przed stanami zapalnymi, wysypkami i mikropęknięciami, niestrudzonych bojowników o piękną cerę i dobry nastrój kobiety. Skóra potrzebuje nawilżenia w ciągu dnia i odżywienia w nocy. Dlatego większość kremów na dzień to krem M C, a kremy na noc to krem P C. Po porannym myciu i tonizowaniu, skórę należy przygotować do nałożenia makijażu. Zajmują się tym lekkie Fluidy, kremy żele i kremy B B, przy czym te ostatnie pełnią kilka funkcji jednocześnie, co znacznie skraca okres podstawowej pielęgnacji, po przebudzeniu i transformacji za pomocą kosmetyków dekoracyjnych. Po stresującym dniu skóra potrzebuje regeneracji. Regeneracja, czyli odnowa komórek, odbywa się w nocy podczas snu, dlatego dla zachowania piękna ważne jest nie tylko stosowanie P C na oczyszczoną i rozgrzaną skórę, ale także spanie przez zalecane osiem godzin dziennie. Kosmetolodzy nie zalecają stosowania tak zwanych kremów dla każdego. Są one uważane za uniwersalne, dla wszystkich rodzajów skóry, do stosowania rano i wieczorem. Jednak oprócz plusa w postaci zmniejszenia liczby tubek na nocnym stoliku, ci czarodzieje niosą zagrożenie dla stanu skóry, nasilając nieprzyjemne i bolesne objawy. Konsekwencje stosowania niewłaściwego kremu są natychmiast widoczne. Objawy alergiczne stają się zauważalne w ciągu jednego dnia po aplikacji. Odpowiedzialne podejście do procedur pielęgnacyjnych można wyrazić w następujący sposób. Nie należy mylić nawilżania i odżywiania, pielęgnacji nocnej i dziennej. Kobieta musi kochać swoją skórę jak siebie samą, wtedy zdrowy, kwitnący wygląd będzie jej towarzyszem przez wiele lat. Zasady nakładania kremu odżywczego na różne części ciała. Lepiej odżywiać skórę wieczorem. Podczas snu aktywowane są procesy metaboliczne w komórkach naskórka, poprawiając dostęp użytecznych substancji do głębokich tkanek skóry. Po pierwsze, kobieta powinna oczyścić ciało z potu, sebum. Zaleca się nakładanie kremu na lekko nawilżoną skórę. Zacznij nakładać krem od góry w dół, przesuwając się od szyi do nóg. Weź niewielką ilość kosmetycznego środka odżywczego, rozprowadź go na szyi, ramionach. Masuj okrężnymi ruchami, aby rozprowadzić krem od centralnego punktu połączenia obojczyków do brody, od środka mostka do ramion. Smarować dłonie kremem, zaczynając od opuszków palców do stawów łokciowych, w kierunku ramion. Masować klatkę piersiową, brzuch, biodra, pośladki, przesuwając się od środka do peryferii. Nałożyć odżywczy krem na stawy skokowe, przesuwając się w górę do bioder. Ruchy dłoni są miękkie, bez nacisku. Zaleca się rozpoczęcie nakładania kremu od lewej strony ciała, w celu normalizacji krążenia krwi. Ruchy na kończynach górnych i dolnych od dołu do góry zapewniają uwolnienie tkanek z nadmiaru płynu, eliminując obrzęki. Jeśli przejścia masażu są wykonywane prawidłowo, praca układu limfatycznego normalizuje się, co zapewnia usuwanie toksyn i toksyn z komórek skóry.